W tle słyszymy The Final Countdown. Zostało około dziesięć minut do rozpoczęcia finału Pucharu Polski Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej Strefy Kaliskiej. Dzisiaj zmierzą się ze sobą dwie drużyny, Pogoń Nowe Skalmierzyce, drużyna druga oraz Zawisza Łęka Opatowska. Drabinkę, w jaki sposób drużyny musiały dostać się tutaj do finału. Także jak widzimy, Zawisza pokonując ostatni, w ostatnim meczu L K S Jankowy cztery do jednego, a Pogoń Nowe Skalmierzyce wygrała dwa jeden z Wiktorią Ostrzeszów. Zawisza Łęka Opatowska. Tobiasz Moś, czyli bramkarz, Paweł Barczak, Marcin Tomaszewski, Łukasz Walczak, Jakub Strąg, Filip Latusek, Wojciech Drygas, Borys Wawrzyniak, Konrad Kosętka, Maciej Osesiak i Adrian Gawlik, który jest kapitanem zespołu Pogoni Nowe Skalmierzyce, Filip Woźniak, bramkarz, Jan Bigos, Oliwier Tetkowski, Łukasz Grabowski, Marcin Manikowski, Dawid Rączka, Jakub Celer, Kacper Sztukowski, Szymon Cichosz, Bartłomiej Mielcarek, który jest kapitanem i obchodzi dzisiaj urodziny, Nikodem Ciupka.
Wszystkich kibiców zaproszonych gości oraz obie drużyny K S Pogoń dwa Nowe Skalmierzyce, Zawisza Łęka Opatowska. Oba zespoły już meldują się na murawie, gdzie za chwilę rozpoczniemy wielki finał Pucharu Polski Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej Strefy Kaliskiej.
A teraz zobaczmy jeszcze obsadę sędziowską. Głównym sędzią dzisiejszego spotkania jest Jakub Matuszak, natomiast jego asystenci to Dariusz Przerwa i Wiktor Janiszewski. Natomiast tutaj sędzią technicznym jest Michalina Diakow.
Kapitan drużyny gospodarzy Bartłomiej Mielcarek numer
Marcin Manikowski stoi, czeka przy piłce i, i, i w tym momencie podaje, zobaczymy za chwilę. Szykuje się już Łukasz Grabowski. Wyglądało jak uderzenie na bliższy słupek, ale czujny był. Oni mają urodziny. Bartłomiej Mielcarek ma tę urodziny oczywiście dzisiaj. Na pewno chcieliby sprawić sobie całkiem miły prezent. Zobaczmy, piłka do przodu i tutaj czy mamy bramkę? Tak, to jest pierwsza bramka w dzisiejszym meczu. jeden do zera. Mamy gola dla Pogoni Nowe Skalmierzyce, a strzelcem bramki Kacper Sztukowski.
I szósta minuta spotkania, gol dla Pogoni Nowe Skalmierzyce. Autorem trafienia, które wyprowadza miejscowych na prowadzenie z numerem osiemnastym Kacper Sztuka-Sztukowski.
Mamy pierwszy, pierwszą więc bramkę po długim podaniu ze strony, ze strefy obronnej, prosto na nos, można tak powiedzieć, i takim <laughs> strzałem sytuacyjnym popisał dwa tysiące lub wyżej. Tak naprawdę mamy tylko dwóch zawodników, którzy są poniżej tego rocznika dwa tysiące, dokładnie rocznik dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy, to jest dwóch zawodników. Natomiast jeżeli chodzi o drużynę Zawiszy Łęka Opatowska, no to jest to duży mecz dla tego bramkarza, którego mieliśmy przed chwilą na swoim, na swoich ekranach. Zobaczymy, czy będzie w stanie. No i tutaj w tym momencie mamy bramkę, jest jeden do jednego. Szybka odpowiedź drużyny z Łęki Opatowskiej.
Bardzo ładny strzał z daleka i,
I piętnasta minuta spotkania, mamy jeden do jednego, a gola dla Zawiszy Łęki Opatowskiej zdobył zawodnik z numerem piątym Łukasz Walczak.
i mamy już jeden do jednego po złym wyprowadzeniu piłki przez drużynę Pogoni, także piętnasta minuta, jeden do jednego. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. Zagranie głową i gracz z numerem piątym zdecydował się na bezpośredni strzał. Świetne uderzenie z przy piłce. Z numerem czwartym Marcin Tomaszewski, z jedenastką Borys Wawrzyniak. Zobaczmy, który z nich, czy będzie krótkie rozegranie, czy może tak, to było krótkie rozegranie, ale też piłka od razu została i mamy bramkę, to jest dwa do jednego. Szybka odpowiedź Zawiszy i mamy tutaj taki, taki, taki szok, trochę konsternację wśród drużyny gospodarzy, no bo chyba nikt nie spodziewał się tego, że po tak szybko strzelonej bramce, tak szybko też będą w stanie odpowiedzieć, e, odpowiedzieć gracze Zawiszy i to aż dwiema bramkami.
I siedemnasta minuta spotkania, Zawisza Łęka Opatowska strzela.
Piłka ustawiona już w narożniku boiska. No i zobaczymy, jaki wariant rozegra... Tutaj wyskakiwał bramkarz drużyny Zawiszy Tobiasz Moś, ale nie sięgnął tej piłki, więc będziemy mieli jeszcze raz próbę prawdopodobnie dorzut piłki w środku boiska, ale jeszcze jest szansa na wyprowadzenie jakiejś akcji. Zobaczmy, z numerem siedemdziesiątym siódmym Nikodem Ciupka nawinął jednego z graczy, ale ten strzał był niecelny. Cały czas mamy wynik jeden do dwóch i trzy. A nie, nie będzie to rzut rożny, bo będzie wyrzut z autu. Dośrodkowanie i walczą tam piłkarze o tą górną piłkę. Teraz między dwoma zawodnikami przebijał się Łukasz Walczak, strzelec dwóch bramek. I będzie strzał i to jest trzy, trzy, trzy do jednego. Mamy trzecią bramkę dla drużyny Zawisza Łęka Opatowska. Pokazują do swoich kibiców, tak, mamy trzecią bramkę. Jazda, jak krzyczy zdobywca bramki. I jeszcze raz patrzymy na to uderzenie z dystansu. Po raz kolejny dalekie podanie, przypomnijmy, to właśnie sprawdzało się w pierwszych minutach meczu. I mieliśmy strzał na bramkę. Traci ją na rzecz drużyny Zawiszy. Mamy już akcję po prawej stronie, która, jak wspomniałem, już całkiem nieźle w tym meczu funkcjonuje. Zobaczmy. I Filip Woźniak.
Żółtą kartką został napomniany zawodnik drużyny gości z numerem trzy Paweł Barczak.
I tak jak słyszeliśmy, mamy żółtą kartkę.
Dla gracza z numerem trzecim, czyli Paweł Barczak. Tu mieliśmy zderzenie kilku zawodników w polu karnym drużyny Zawiszy. Miejmy nadzieję, że nikomu nic się nie stało. Wyskakiwał tam zarówno bramkarz, jak i obrońca, a także po stronie Pogoni Nowe Skalmierzyce Nikodem Ciupka. I mamy czerwoną kartkę. To jest czerwona kartka dla Borysa Wawrzyniaka, ale posypały się nagle te kartki. No i to oznacza tylko jeszcze więcej
I mieliśmy jeszcze jedną żółtą kartkę.
emocji. Będzie dwa do trzech i to będzie dobry zwiastun dla Pogoni Nowe Skalmierzyce na drugą połowę meczu. No ale teraz musi to strzelić. To jest bardzo ważny moment w tym meczu. Podbiega do piłki i tak, to jest dwa do trzech.
I rezerwy Pogoni Nowe Skalmierzyce łapią kontakt. Z rzutu karnego z numerem dziewiątym Marcin Manikowski. I kończymy pierwszą część spotkania.
Ale zobaczmy też, z jakim spokojem on tutaj podszedł do tego rzutu karnego.
Zawisza prowadzi trzy do dwóch po dwóch trafieniach Łukasza Walczaka i jednym Marcina Tomaszewskiego.
Takie na dwa tempa wykonanie. I to był ostatni, to była też ostatnia akcja w pierwszej połowie.
Dla biało-niebieskich bramki zdobywali Kacper Sukowski, Jakub Celer i dziewiętnaście Szymon Cichos.
Pod pole karne drużyny Zawiszy.
Ich miejsce na murawie pojawili się dwa Mikołaj Kołaczyk, dziesięć Franciszek Leśniewski, czternaście Kamil Łagoda i szesnaście Piotr Witowski.
Wycofanie. Łukasz Grabowski teraz przy piłce. Dośrodkowuje piłkę i mieliśmy uderzenie głową. Było blisko, żeby tutaj w tym momencie było... Wierzymy w to, że nie będzie to w żaden sposób przeszkadzać piłkarzom i nie odbierze nic z tego widowiska, które stworzyli w pierwszej połowie. I z numerem drugim mamy strzał. Pokusił się. Pokazuje wariant, co będzie zagrywał. Piłka leci pod pole karne Pogoni. Tam przy piłce jest już gracz Zawiszy. Mamy uderzenie, ale było ono niecelne. Mamy rzut rożny. Będzie piłka dokręcana. Wyskakuje tam kilku zawodników i mielibyśmy szansę, gdyby do piłki doszedł kibice, którzy przyszli na ten mecz, żeby jak najszybciej ten remis został wyświetlony na tablicy wyników i mieliśmy teraz naprawdę niezłą sytuację na wyrównanie i czy to będzie gol? Nie. Nikodem Ciupka był tam w świetnej sytuacji, żeby doprowadzić do remisu, ale Rozpoczęcie z rzutu wolnego, przeniesienie piłki prosto w pole karne i tam wyskakiwali. Mamy w drużynie Pogoni dwóch zawodników z żółtym kartonikiem na koncie, czyli Bartłomiej Mielcarek, kapitan, i Nikodem Ciupka. A teraz strzał wspomniane, wspomnianego Nikodema, błąd, który mógł być kosztowny świeżo wprowadzonego gracza z numerem piątym. A my teraz jesteśmy cały czas pod polem karnym Pogoni i tam już był gracz, ale naszów jeden do dwóch, więc zawsze te bramki w meczach pucharowych Pogoni Nowe Skalmierzyce padały. Natomiast jeżeli chodzi o drugą drużynę, drużynę przyjezdnych, ale zobaczmy, bo teraz Nikodem Ciupka składał się do strzału zawodników Pogoni Nowe Skalmierzyce. Teraz po prawej stronie atak buduje drużyna Pogoni i było blisko. Mikołaj Wydyński. Mamy już przepuszczenie piłki na prawej stronie i zobaczmy, jesteśmy w polu karnym drużyny. Jest, to jest trzy do trzech. To jest bramka dla drużyny Pogoni Nowe Skalmierzyce. Ależ to była akcja
I osiemdziesiąta minuta spotkania. Mamy remis trzy do trzech, bramka Pogoni Nowe Skalmierzyce. Autorem trafienia ten zawodnik, który na murawie pojawił się w przerwie z numerem dziesiątym.
drużyny Zawiszy. Już pokazuję wariant, który zostanie wybrany i wyskakiwał Nikodem Ciupka, a teraz mieliśmy strzał z bardzo ostrego kąta. Numerem osiemdziesiątym wchodzi gracz z numerem siedemdziesiątym siódmym, czyli Łukasz Nawrot. Całkiem niezły mecz Macieja Osesiaka, zwłaszcza na samym początku. Potem... I czy to będzie gol? Nie. Tutaj <laughs> bardzo intuicyjnie. Jeszcze mm, trzeci, czyli Łukasz Grabowski. Reszta już czai się w polu karnym. Piłka po raz kolejny dokręcana. I czy zamknie ktoś? Nie, za, nie udało się nikomu zamknąć tego podania. Mamy trzy trzy i za chwilę rzuty karne. Mamy więc rzuty karne. trzy do trzech w regulaminowym czasie gry. A teraz staną przed sobą dwie, dru- dwie drużyny, które będą chciały wygrać puchar za pomocą
Po jednej stronie bramki Franciszek, po stronie Zawiszy Tobiasz Moś, a po drugiej stronie Pogoń Nowe Skalmierzyce na bramce w serii jedenastek stanie piętnastolatek i do jedenastki podchodzi z numerem dwadzieścia dwa Maksym Cymbal.
serii wygranej w serii jedenastek. Gracza z numerem dwudziestym drugim Maksym Cymbal.
Jak e, sprawdzi się bramkarz
I jeden do zera.
jeden to zero. Próbuje zdekoncentrować strzelca z numerem dziewiątym. Marcin Manikowski i na dwa tempa, ale pewnie jego zadanie jest proste. Wykonać ten rzut karny tak, żeby Filip Woźniak go nie obronił. Próbują zdekoncentrować kibice strzelającego, ale ten pewnie umieszcza piłkę w... Po raz kolejny próbuje zdekoncentrować strzelającego. Tak delikatnie schodzi na nogach, macha rękami i czy to pomoże? Nie pomogło. To jest dwa. Filip Woźniak czy Adrian Gawlik. Jeszcze raz patrzmy. Pewnie gracz numer dla Zawiszy. A Tobiasz Moś po raz kolejny stara się zdekoncentrować strzelającego. Czy będzie miał to jakiś wpływ na tego gracza? Nie, również bardzo, bardzo w tym metrze. Krótki rozbieg i czy... Tak, ta piłka ląduje w bramce. Błąd, który mógł kosztować utratę bramki. Na szczęście udało się to, na szczęście udało się to naprawić, a my teraz patrzymy, w jaki sposób wykorzysta ten rzut karny. Świetnym, pewnym, mierzonym strzałem. Sobie piłkę nogą na jedenastym metrze. Bierze krótki rozbieg. I mamy uderzenie w poprzeczkę. To jest... A strzelał będzie gracz teraz Pogoni. I zobaczmy, czy jest. Mamy niestrzelony kontra Filip Woźniak. I czy to będzie gol? To jest gol dla Zawiszy. To wtedy puchar wędruje do, do Łęki Opatowskiej i Zawisza wyjedzie z Nowych Skalmierzyc z pucharem. Zobaczmy na ten rzut karny i czy to jest... To jest pewny strzał. To jest gol. Ustawia piłkę na jedenastym metrze. Patrzymy, że bierze rozbieg, podchodzi do piłki i strzela nad poprzeczką. Ta piłka poleciała. Czy będzie to bramka? Czy będzie to nietrafiony karny? Podchodzi do piłki i jest to gol! Jest to gol. Widzimy, jak cieszą się zawodnicy z Nowych Skalmierzyc.
I drodzy Państwo, Puchar Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej w strefie kaliskiej zdobywa druga Dla Pogoni Nowe Skalmierzyce decydującą jedenastkę zamienił na gola Nikodem Ciuciuciupka z numerem siedemdziesiątym siódmym.
Mamy koniec meczu, a w rzutach karnych Wygrywa Pogoń Nowe Skalmierzyce. No świetne było to spotkanie, mieliśmy rzuty karne, a puchar zostaje w Nowych Skalmierzycach.
Zawodnik, który pochodzi stąd, Nowych Skalmierzyc.
trzy do trzech, czerwone kartki, żółte kartki, dużo walki, no i rzuty karne na koniec.
Dziękujemy oczywiście drużynie. Został z numerem dziewięćdziesiątym zawodnik drużyny gości, kapitan zespołu Adrian Gawlik. Wielkie brawa!
Z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym. Wspominałem o tym wielokrotnie podczas dzisiejszej transmisji. Bardzo dobry mecz, bardzo duże zaangażowanie, bardzo duża intensywność Adriana Gawlika, no ale mecz niestety dla niego przegrany.
Oficjalną statuetkę wręczył wiceprezes Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej Piotr Kościelny.
Zawodnik meczu, mimo że bez bramki, mimo że bez jakiegoś takiego wyraźnego zapisania się w protokole meczowym, to widzieliśmy go non-stop.
Jeszcze raz wielkie brawa dla tego zawodnika, który zostawił dzisiaj kawał serducha na boisku.
Widzieliśmy go praktycznie w każdej tercji, w każdym miejscu na boisku.
I teraz medale podziękowania za udział.
Remisowali trzy do trzech. Przypomnijmy, że przecież przegrywali w pewnym momencie trzy do jednego,
Oczywiście przypomnijmy, że tutaj to był pojedynek ligowych rywali.
a na końcu
Te drużyny mierzyły się już w lidze, teraz w pucharze i na wiosnę ponownie dojdzie do starcia w Red Box w piątej lidze w grupie trzeciej.
wygrali w rzutach karnych.
Przypomnijmy, że Zawisza, żeby dojść do tego wielkiego finału, musiała przejść kolejno Polonię Marcinki Kępno, Ogniwo Łąkociny, Astrę Krotoszyn oraz w półfinale pokonać L K S Jankowy. Są to wielkie drużyny. Między innymi Zawisza wyeliminowała Astrę Krotoszyn, która w poprzednim roku właśnie sięgnęła po Puchar Polski Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej w strefie kaliskiej.
Widzimy też innych zawodników z drużyny Zawisza Łęka Opatowska, którzy nie brali udziału aktywnego w
Skalmierzyce zaczynał od małego tutaj i teraz jako kapitan zespołu może podnieść ten puchar, który znaczy dla niego bardzo wiele.
przekazanie pucharu. Kapitan z numerem dwudziestym trzecim Bartłomiej Mielcarek otrzymuje puchar.
Oczywiście wielkie brawa!
Było to naprawdę intensywne, widowiskowe spotkanie, a my widzimy już cieszących się i świętujących graczy Pogoni. Każdy z nich uśmiechnięty, każdy z nich zrobił swoją robotę tak, jak powinien.
Pogoń Nowe Skalmierzyce się cieszy. Dzisiaj będzie wielkie święto w Nowych Skalmierzycach. Ten puchar na pewno przejdzie tutaj do historii. I teraz oficjalne medale, zdjęcia dla triumfatorów.
I jeszcze słyszymy kibiców dziękujących za zdobycie tego pucharu graczom w tych białych koszulkach i niebieskich spodenkach. Był to na pewno mecz na wagę, który może zasługiwać na miano meczu finał Pucharu Polski. Mieliśmy też, przypomnę jeszcze raz, najpierw wynik jeden do trzech, potem sytuację z czerwoną kartką, sytuację z kilkoma żółtymi kartkami, przerwę, no a po przerwie, kiedy na przerwę schodzili gracze, było dwa do trzech, bo przecież jeszcze był rzut karny wykorzystany przez,
Oczywiście na środku boiska mamy także zawodników, którzy walczyli w poprzednich rundach dla Pogoni Nowe Skalmierzyce, którzy nie znaleźli się w tej dwudziestce meczowej, lecz także dołożyli ogromną cegiełkę do tego sukcesu.
przez Marcina Manikowskiego, no a potem w ostatnich minutach praktycznie na trzy do trzech wyrównał, wyrównał, wyrównali gracze Pogoni Nowe Skalmierzyce. Więc był to przebieg dramatyczny, przecież mieliśmy dwie bramki straty dla drużyny Pogoni, ale mieli tą siłę w sobie. Oczywiście też los trochę pomógł ze względu na tą czerwoną kartkę, ale na pewno musieli zrobić swoje, żeby,
Przypomnijmy, że z kolei rezerwy Pogoni musiały przejść do tego finału Piast Czekanów, Stal Pleszew, Centrum Ostrów Wielkopolski i Wiktorią Rzeszów.
żeby ten puchar zdobyć i go podnieść, tak jak zrobili to chwilę temu.
W większości tutaj to są ligowi rywale, jednakże w niektórych spotkaniach ta walka była do samego końca.
Widzimy również medale, które wręczane są sztabowi trenerskiemu, również działaczom Pogoni Nowe Skalmierzyce.
W regulaminowym czasie gry, przypomnijmy, mieliśmy trzy do wszystkim zaproszonym gościom, drużynom.
I piłkarze idą w stronę kibiców, żeby również im podziękować za doping w dzisiejszym meczu. A tak właśnie cieszą się zdobywcy Pucharu Polski Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej w strefie kaliskiej.
Kto wygrał mecz? Mecz wygrała Pogoń Nowe Skalmierzyce, tak właśnie słyszymy na boisku. Graliśmy również my, wszyscy ci, którzy oglądaliśmy to emocjonujące spotkanie, dlatego że naprawdę było co oglądać, było, było to spotkanie pełne emocji. My dziękujemy, zapraszamy na kolejne mecze na kanale.